Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na przegląd najnowszego magazynu LEGO o Marvel Spider-Man z minifigurką Doktora Octopusa. Na okładce klasycznie mamy informacje o zabawce oraz przedstawionego tytułowego bohatera Spidermana. Mamy informację, że jest to numer pierwszy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a cena pozostaje bez zmian dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy pokazane też dwa plakaty, w tym całkiem fajny z Venomem. Poza tym jest też nowość. Miejsce na Trading Card Collection, karta limitowana numer dwadzieścia z Hulkiem. Tak się ona prezentuje w realu. Klasycznie rzut oka na spis treści, mam tutaj Spidey'ego i Milesa Moralesa. Dalej mamy kilka informacji o głównym bohaterze magazynu. Następnie jest instrukcja do złożenia minifigurki oraz jej macek. Następnie mamy jakąś misję z Mysterio i Iron Spiderem. Reklama gazetki LEGO Star Wars, której przegląd jest na kanale, link w prawym górnym rogu. Co prawda jest to wersja hiszpańska, ale i tak myślę, że film warty zobaczenia. Następnie pierwsza część komiksu z intrygującym tytułem Zapakowani, albo raczej Zaapakowani. Następnie notki Spidermana dotyczące postaci Hobgoblina. Komiks, część druga, dalej konkurs rysunkowy, są nawet nagrody. A w następnym magazynie dostaniemy nie, nie narysowaną minifigurkę Spider-Gwen, a kolejną wersję Milesa Moralesa. Szkoda, że znowu jest to ta sama postać, no ale tej jej wersji nie mieliśmy w magazynie, więc i tak dobrze, że się pojawia. Minifigurkę dostaniemy dwunastego marca. No i na koniec reklama magazynu LEGO Dreams z minifigurką Króla Koszmarów, którym wszyscy się zachwycają. Chociaż dla mnie jest ona taka po prostu w porządku. Naszą minifigurkę Doc Ocka klasycznie dostajemy w papierowym blistrze. Jeśli chodzi o zawartość, wiadomo, jest tutaj trochę więcej klocków niż zwykle, ponieważ poza samym Doc Ockiem dostajemy jeszcze jego macki. Doc Ock, lepiej znany jako doktor Octopus. Był on jednym z głównych przeciwników Spidermana. Ostatni raz na dużym ekranie pojawił się w filmie Spider-Man bez drogi do domu. Zanim omówimy minifigurkę, zajmiemy się jej mackami. Jak na tak naprawdę akcesorium do minifigurki zrobione specjalnie pod gazetkę, to uważam, że są one zrobione bardzo dobrze. Jest w nich wiele stawów, dzięki czemu możemy je wyginać na różne strony i różnie minifigurkę z nimi ustawiać. Są one zaczepione do figurki na elemencie czarnego plecaka. Jeżeli chodzi o tors i nóżki minifigurki, no to niestety nóżki są niezadrukowane, no a szkoda, bo ja zawsze to mówię, że zawsze można byłoby nawet jakiś mały detal dać, żeby po prostu uzupełnić tą minifigurkę.
Jeśli chodzi za to o tors, to jest on całkiem dobrze wykonany. Mam tutaj szczegółowe nadruki kombinezonu. Mamy tutaj też wiele kolorów, jest szary, jasny oraz ciemny zielony. Jeśli chodzi o główkę, to tutaj nie będę się czepiał, minifigurka ma dwie twarze i obydwie mają założone charakterystyczne okularki. Jeśli chodzi o włosy, to tutaj taka ciekawostka, pojawiły się między innymi u minifigurki Teka z Bad Batch. Podsumowując, cieszę się, że Blue Ocean dodało tą minifigurkę do magazynu. Pojawiła się tak naprawdę w trzech zestawach, w tym Daily Bugle. Jak się domyślacie, ja niestety nie miałem okazji kupić żadnego z nich. Sama minifigurka jest całkiem fajna, ale wiadomo, tak jak zwykle będę narzekał, że nie dostała żadnych nadruków ani dual moldów na nóżkach. Poza tym mamy całkiem dobrze wykonane macki zbudowane z klocków. Napiszcie koniecznie, czy wy posiadacie tą minifigurkę, albo czy zakupicie ten magazyn. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i na razie.